Od Hamana, potem Forfang. Andrzej wykorzystał to najlepiej, a teraz Piotrek Żyła. Piotrze, życzymy ci wszystkiego najlepszego. Piąty zawodnik turnieju czterech skoczni, który do pewnego momentu był numerem jeden w naszej ekipie. Jeszcze w grudniu to on zajmował najwyższe miejsca, był najwyżej z naszych, choćby na Mistrzostwach Świata w lotach narciarskich. Piotr Żyła. Wieje pod narty, a więc gdyby złapał to noszenie, Piotrek trochę walczył z podmuchami, ale powalczył dzielnie, mimo tych wszystkich wahnięć to był daleki skok, bo ta zielona linia była gdzieś na granicy rozmiaru skoczni, on go nawet przekroczył, sto czterdzieści trzy metry, co dzisiaj robią Polacy? Andrzej Stękała sto czterdzieści trzy i pół z siódmej platformy, Piotrek Żyła sto czterdzieści trzy z piątej platformy. Będzie miał wprawdzie odjętych dziewięć i siedem dziesiątych punktu, mimo tych wahnięć odległość zrobiła wrażenie na sędziach, osiemnaście i osiemnaście i pół punktu u większości sędziów jest to osiemnaście i pół, a zatem jak będzie w tej chwili wyglądała sytuacja? Czy Piotrek, czy Andrzej Stękała? Kto teraz będzie na czele? Miła dla nas, yy, <laughs> miłe dla nas zastanowienie. Kto tu ostatecznie zdobędzie więcej punktów? Tak czy inaczej, tak, mamy lidera, mieliśmy lidera i mamy lidera, tylko że się zmienił. Piotrek Żyła o dziewięć dziesiątych punktu, o pół metra niejako wyprzedza Andrzej.